O ty mała złodziejko. Wypłaciłaś wszystkie pieniądze, a przecież one są w połowie Pawła.
Ale co pani tutaj w ogóle robi?
Ja tak czułam, że ty coś kombinujesz, niech to tylko się Paweł dowie, wiesz?
Ale przecież to Paweł kazał mi wypłacić te wszystkie pieniądze.
Oczywiście, zaginął, a teraz udziela ci instrukcji telepatycznie.
Nie telepatycznie. Tylko najpierw wysłał mi SMS-a, a potem do mnie zadzwonił.
Naprawdę? No. I co? Gdzie jest? Cały zdrowy?
Chyba tak, to znaczy nie wiem, gdzie jest. Kazał wypłacić mi wszystkie pieniądze i przywieźć pod adres, który mi wyśle. Nic więcej nie chciał powiedzieć.
Dlaczego nie dałaś mi go do telefonu, kiedy zadzwonił? Mnie Paweł powiedziałby wszystko.
Bo powiedział, że mam odebrać sama i nikomu nie mówić.
Nikomu obcemu. Czemu mu nie powiedziałaś, że ja tutaj jestem? To jest wszystko jakimiś grubymi nićmi szyte, naprawdę.
SMS od Pawła. Napisał, gdzie mam zawieźć pieniądze.
Jadę z tobą. Jeśli go porwali dla okupu, to ja tam muszę być.
No dobrze.
Prowadź.
Jagna i jej przyszła teściowa szybko dotarły we wskazane przez Pawła miejsce.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ja tu miałam przyjechać.
Jesteśmy już spakowani. Ja i Pawełek czekamy na panią.
Pawełek tu jest?
Tak, a dlaczego miałoby go nie być? On tutaj mieszka, a ja zapraszam panię na herbatę przed podróżą.
A przed jaką podróżą, jeśli mogę wiedzieć?
No jak to? To panie powinny wiedzieć. Ja miałam tylko spakować siebie i Pawełka.
Dobrze. Możemy po prostu porozmawiać z Pawłem?
A bardzo proszę. Pawełku, chodź do babci.
To jest Paweł?
Tak, to jest mój wnusio Pawełek.
A przepraszam, czyje to jest dziecko?
Mój wnusi ciotecznej.
A to już nic z tego nie rozumiem. Mam dość. Co to za dziecko i dlaczego ma na imię tak jak mój Paweł? Przypadek? A może to jego syn, jego i tej striptizerki? Co ich łączy? Boże, głowa paruje mi od tych pytań.